Cześć! Witajcie na naszym kanale.
Witajcie na naszym kanale.
Dzisiaj robimy takie wyzwanie, bo to będzie nie wypij złego napoju challenge.
Będą trzy rundy.
Tak.
Dwie, przepraszam.
Tak, dwie rundy.
Bo miało być trzy, bo miały być...
Ale nie mamy tak naprawdę dość napojów.
Tak.
A jeśli zostawicie dużo łapek w górę, to zrobimy kolejny. Okej, to zaczynamy. Okej, jak widzicie, Asia poszła, bo muszę wlać. I nie wiem, co wlać. Zaraz to wybiorę. Do pierwszego wiem chyba już. Wleję o to. Do drugiego, powiedzmy to. Chyba wiecie, o co chodzi. I do ostatniego, nie wiem. Na przykład to. Ok, to wlewamy. Do pierwszego. Nie wiem, jak to tworzyć, bo ona usłyszy. Czekajcie, powiem jej coś. Okej, powiedziałam Asi, żeby zatknęła sobie jakoś uszy, bo to można łatwo usłyszeć. Ale nawet jak się dowie, co to, to nie będzie wiedziała, gdzie ono jest. Do drugiego damy to. I do tego wlejemy to. Może trochę to pozamieniamy. Na przykład ten damy tutaj, ten tutaj, no a ten tutaj. Ok, zawołamy za chwilę Asię. Jak tu widzicie, tak to wygląda. Tutaj jest słomka i tutaj na górze.
Okej, Asia, więc które wybierasz?
Ten.
Środkowy?
Tak.
No dobra, to będziesz piła.
Już?
No. Trzeba <laughs> daleko słomkę, bo...
Jeszcze? Nie dotyka?
Czekaj, ja ci to trochę dam wyżej. O, teraz dotykam. Wiesz co to?
Coca-Cola.
Tak, zgadłaś. Więc Asia zdobywa 1 punkt. Okej, za chwilę będzie moja kolej. <laughs> Smakuje ci teraz, ale się przykleiłaś do kartonu.
Mhm.
I teraz Asia widzi, że tutaj było mleko, a tu woda gazowana.
A to mleko! A to mleko jest dobre? Bo mi tak wygląda, jakby było nie.
No jest bardzo zimne, bo z lodówki wyjęte. Okej, teraz ja idę i Asia będzie przygotowywać.
Dobra, więc Gosia wyszła i Gonia nie podsłuchuj. Więc słyszycie, jak Gosia powiedziała, że nie będzie podsłuchiwać i mówię wam. Tu będzie, pokazuję wam. Oto. Tutaj będzie woda. No a tutaj nie wiem, co będzie. Zaraz zobaczę. Więc wy już widzicie, tutaj jest, wiecie co? Tutaj jeszcze, a tutaj jest sok. Dobra. Więc Gonia przyjdzie, nie będzie podglądać i wybierze jakąś ze słomek. Są tu u góry. Więc wołam Gosię. Dobra, więc Gosia już jest na miejscu i wybiera. No to który wybierasz?
<laughs> To jest trudna decyzja. Chyba wybiorę... Nie wiem, czy środkowy. Może ten?
Dobra, więc Gosia wybiera ten.
Różowy.
Poczekaj.
Uwaga. Mam nadzieję, że...
Poczekajcie, trochę. Pij.
Fu, mleko.
<laughs>
O, nie... Ojej. Nie miałam w ogóle ochoty, żeby wypić dzisiaj mleko.
Jej!
Chcesz mleko?
Tak. I to były dwa niedobre, więc to był zielona słomka i róża to było niedobre, a to, co było dobre, to był sok pomarańczowy.
Tutaj?
Tak.
Ojeju.
A, więc Gonia nie ma punkta.
No dobra. Tak.
Nie ma punkta, bo to nie było dobre picie. Ale ja mam jeden punkt.
Ale dlaczego nie ma punktu?
Bo to miało być dobre picie.
O, no.
No dobra, więc robimy jeszcze jedną rundę?
Może dwie.
Dobra, jeszcze dwie.
Dobra, Asia mnie tym razem przechytrzyła, ale wiem, co jej dam na następną rundę. Coś, co już było, ale no nie wiem, wydaje mi się, że z tego nie spodziewa. Zobaczcie. Dam jej to, ale dodam jeszcze tego. Ciekawe, jak to będzie smakowało. Patrzcie. Okej, to możemy już dać. Chociaż może na inne miejsce dam. Zobaczę. Następnie dodam... O, wiem co, za chwilę Wam to pokażę. To tutaj zostawiam. I to wymienię na coś innego. I dam jej teraz jeszcze to z tym. Ok, włożymy to tutaj. Ciekawe, czy jest jakaś różnica smaku w ogóle. Oj, wpadło. Nie zapomnijcie o subskrypcji i o łapkach w górę. Ok, to mamy chyba wszystko prawie gotowe. No to wołamy Asię. Ok, Asia, który wybierasz?
Ten.
Ok. Czekaj, dam ci trochę wyżej.
Już?
Wiesz, co to jest?
Mm-mm.
Serio nie wiesz? To jest ten niedobry jakby co. Wiesz, co to jest? <laughs>
Czy to jest sól z wodą?
Nie. To jest Coca-Cola z solą.
I to jest niedobre? A ja czułam tylko Coca-Colę.
No ale pijesz. To ci smakuje?
<laughs> No. Bo nie, a ile dasz tej soli? Dużo czy mało?
Nie wiem, tak chyba sporo nawet.
Przestań już, Asia, bo niszczysz kartę.
Naprawdę to jest dobre.
Tak? Okej, to ten dobry jednak, ten lepszy to był sok pomarańczowy.
Bez soli.
Bez soli. I ten niedobry, kolejny to woda gazowana z solą.
Wiem, że coś będzie jeszcze z solą. A ja się bałam, Coca-Cola z solą to nie, to ten sam smak co cola.
Tak?
Mhm.
Okej. No to teraz ostatnia runda. I tym razem ja będę smakowała.
Dobra, więc teraz ja jestem... Gosia, nie podsłuchuj!
Okej.
Więc ja zdejmuję słomki i jedziemy dalej. W trakcie, co ja wyjmuję słomki, wpadajcie też na naszego TikToka i naszego Instagrama. No i oczywiście w opisie na dole będziecie mieli naszą nazwę. I ja dalej wyciągam. Dobra, więc tutaj mamy wodę z solą, tutaj mamy Coca-Colę, tutaj mamy jeszcze mleko. Dobra, więc wołam Gosię. Gosia! Dobra, więc Gosia, wybieraj.
Chyba wybiorę, nie wiem, środkowy.
Dobra, więc Gonia teraz pije.
Fu,
<laughs> To jest woda bąbelkowa z dużo, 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 dużo soli.
fu, muszę to wypluć, fu.
No i Gonia to wypluła. Ja też to smakowałam, to było okrutne, nie?
No.
Dobra, więc ja wygrywam jednym punktem przewagi. Znaczy nie, jednym punktem.
Tak, jeden, po prostu.
Tak.
Więc no, jeśli ten odcinek Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, wpadnijcie na naszego Instagrama.
Łapki w góry. Instagrama już mówiłam i TikToka. Na dole w opisie będziecie mieli nasze nazwy.
Tak, idźcie też na kanał Sophia Aspegren, też są tam fajne filmy.
Aspegren. I na dole w opisie będziecie chyba mieli jej link. Nie wiemy, co spróbujemy mieć link.
Okej, no to pa!
To pa!